Dzień Kobiet. Ciekawostki. Od ponad wieku ludzie na całym świecie obchodzą Międzynarodowy Dzień Kobiet. Pomysł, aby uczynić go wydarzeniem międzynarodowym, zrodził się w głowie Clary Zetkin, komunistycznej działaczki i orędowniczki praw kobiet. Pierwsze obchody Narodowego Dnia Kobiet odbyły się dwudziestego ósmego lutego w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku w Stanach Zjednoczonych. Zostały one wyznaczone przez Socjalistyczną Partię Ameryki dla upamiętniania strajku pracowników przemysłu odzieżowego w tysiąc dziewięćset ósmym roku w Nowym Jorku. Fakt, że Dzień Kobiet obchodzony jest ósmego marca, jest ściśle związany z ruchami kobiecymi podczas rewolucji rosyjskiej w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Nowa Zelandia była pierwszym samorządnym krajem, który pozwolił kobietom głosować. W Wielkiej Brytanii Dzień Kobiet obchodzony jest dziesiątego marca. Z najnowszego badania aplikacji Pan Paragon wynika, że obecnie zdecydowanie podczas tego święta królują tulipany. To tulipany królują wśród tego rodzaju upominków wręczonych z okazji Dnia Kobiet. W poprzednim roku stanowiły one aż sześćdziesiąt procent wszystkich kwiatowych paragonów. I życzę wszystkim kobietom wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet, dużo zdrowia, szczęścia i radości. Dużo sukcesów też.